Kim jesteś? Wynoś się!
Iwa, jesteś zbyt cenna, żebym mogła stąd odejść.
To nie tak, jak myślisz.
Wiem, że zabiłaś samuraja.
Tę nagrodę wyznaczył mój dawny właściciel. Sprzedał mnie samurajowi, który robił mi potworne rzeczy. Więc tak, zabiłam go, żeby się ocalić.
A może kłamiesz?
Nie byłaś w sytuacji bez wyjścia? Nie zrobiłaś czegoś złego, by przeżyć?
Oczywiście, że tak. Będziesz musiała zniknąć. Znasz kogoś, kto może pomóc?
Nikt nie dba o takie kobiety jak ja. Jesteśmy jak rzeczy.
Możesz iść, ale jeśli ktoś cię zobaczy,
Nie zobaczy, przysięgam.
powiem, że nie żyjesz. Odejdź dziś i postaraj się już nie zabijać samurajów.
Dziękuję. Ucieknę, kiedy droga będzie wolna. Mam wszystko, jeśli dobrze płacisz.
Zajęłam się pięknolicą Iwą.
Kto by pomyślał, że tak piękny kwiat może być morderczy?
Przekaż samurajom, że mogą już spać spokojnie.
Nie obchodzi mnie, jak śpią, dopóki płacą. A zapłacili.